Jeżeli chodzi o pytania, które padły tutaj od radnego Rady Miasta Mielca. Dlaczego inne szpitale? No chodzi o uzmysłowienie, ja to tak odbieram, myślę, że pani poseł się zgodzi, o, o uzmysłowienie, że to jest problem fi- finansowania Szpitala Mieleckiego i nie tylko dotyczy naszego szpitala, jest błąd popełniony, jeżeli chodzi o system ryczałtowy naliczania usług i finansowania. Ten sposób się nie sprawdził. Zresztą myśmy byli z panem dyrektorem o ministra Cieszyńskiego i to żeśmy mu przedstawiali, więc pan minister powiedział, że mają świadomość ułomności tego systemu i pracują nad nowym systemem, bo gdyby ten system ze względów prawnych, a prawnie nie pozwala na zwrot nadwykonań, to już zupełnie inna byłaby sytuacja i praktycznie nie, nie martwilibyśmy się tutaj tak bardzo, co będzie dalej, bo dostalibyśmy za wykonania. To prawda, że szpital ograniczył nadwykonania po to, żeby nie generować jeszcze większej straty, bo no właśnie to jest dziwne, im więcej wykonanych usług, tym generuje się większą stratę, ale pacjenci wszyscy, którzy byli zagrożeniem życia i zdrowia, byli przyjmowani. I stąd te nadwykonania. Przecież nie mogliśmy powiedzieć, nie mamy pieniędzy, stop, wstrzymujemy w ogóle przy, przyjmowanie do szpitala. Szanowni Państwo, stąd ta dyskusja musi mieć szerszy aspekt, bo tylko możemy powiedzieć, że wszystko jest ok w służbie zdrowia, tylko u nas są jakieś, zarządzanie jest nieudolne, wszędzie szpitale kwitną, tam jest sytuacja super, popierajmy tego typu rozwiązanie ryczałtowe, bo to jest genialne rozwiązanie. No nie, bo to jest nieprawdą. Ja dam przykład z ostatniej sesji, gdzie radny Kamiński zwrócił uwagę, że będziemy tutaj narzekać, że rządzący ponoszą osiemdziesiąt procent za tą sytuację. I ja się z tym zgodziłem i to prawda, bo, bo tutaj trzeba rozwiązań systemowych, a kto może dokonać systemowych rozwiązań, czyli zmienić ten sposób finansowania służby zdrowia, jak nie koalicja większościowa rządząca. Natomiast jest prawdą, że jest część działań, które leżą po stronie szpitala i my robimy w tej chwili wszystko. Jest to około dwadzieścia procent, ja tak szacuję, a więc decydujący jest czynnik ten zewnętrzny, nie leżący po stronie szpitala, ale my walczymy o to, żeby te dwadzieścia procent wykorzystać, bo te dwadzieścia procent to jest więcej na inwestycje, mniej dopłat z budżetu powiatu mieleckiego. I e, ja tu nie chcę mówić za dyrektora, ale to nie jest tak, że szpital e, nic nie robi. Szpital na bieżąco zmienia sposób e, naliczania kosztów, jak chociażby rozliczanie leków, gdzie było po prostu na takiej zasadzie, że lekarz czy, czy pani pielęgniarka brała ile jej pasowało do, do koszyczka i wychodziła. Nikt tego nie kontrolował. My w tej chwili, pan dyrektor to już wprowadził od pierwszego września, jest duży opór, bo wiadomo, że to nie tylko, no, jest to problem.
Ale wzięła do koszyczka i zaniosła na oddział, panie starosto.
No, gdy się porówna wielkość zużytych leków z innymi szpitalami, to no, są tu pewne wątpliwości, rzeczywiście tak, tak jest w naszym szpitalu. Były toczone rozmowy, sam żeśmy pisali pisma, wyjeżdżaliśmy do Warszawy, do Podkarpackiego Zarządu N F Z. Między innymi tutaj pan dyrektor może o tym powie, jest w tej chwili już zrozumienie, że musi nastąpić urealnienie chociażby kontraktów chirurgii naczyniowej, gdzie w porównaniu do potencjału i terenu obsługiwanego przez szpital powiatowy, jeżeli chodzi o chirurgię naczyniową, mamy zdecydowanie za niski kontrakt i trzeba przesunąć te środki z innych szpitali na rzecz naszą, gdzie oni w innych szpitalach mają nawet problem z wykorzystaniem tych środków, a u nas brakuje środków na pełne wykonanie tych potrzeb medycznych, jakie tu wynikają w naszym powiecie. Szanowni Państwo, ja tylko chcę powiedzieć, mnie możecie różnie odebrać, czy, czy tą koalicję, która tutaj rządzi, ale jeżeli ja rozmawiam ze starostami o bardzo różnych poglądach politycznych, jakby z różnych nadania, bo, bo już powiat to jest polityka, czy my tego chcemy, czy nie. Ja tego nie chcę, ale, ale tak jest, że ta polityka nas dotyka. To sami do mnie mówią, panie starosto mielecki, ja wiem, że macie kłopot, tylko powiedz mi pan, jak skonstruować dobry plan finansowy. Przy tych realiach jest niemożliwe, bo jest strona kosztowa, którą możemy oszacować, ile najniższe płace wzrosły, ile kontrakty lekarskie, ile prąd, który zdrożał ponad sześćdziesiąt procent w tym roku, bo już nie jest dotowany dla szpitali. Natomiast niech ktoś powie, o ile wzrosną kontrakty, ten ryczałt, na ile on zrekompensuje właśnie wzrost najniższej płacy i ceny energii plus ceny materiałów medycznych. Tego nie wiemy. Będziemy faktycznie wiedzieć dużo w miesiącu kwietniu. A na ten moment starzy wyjadacze, starostowie, którzy z niejednego pieca chleb jedli, sami do mnie się żalą, no starosta, no ale powiedz mi, jak, jak ty to wyliczysz? Ja mówię, coś musimy zaplanować, jakiś wzrost w tych, ale ja też mam taki sam problem jak i pan, proszę pana. Także to są takie problemy nasze i to nie jest tak, że my się tu użalamy, po prostu Jest część sytuacji, która wynika z czynników zewnętrznych i wewnętrznych. My w tym momencie robimy wszystko i będą jeszcze podejmowane dalsze działania, o których nawet jest zawczasu, żeby je nie spalić, mówić o nich dzisiaj, ale będą podejmowane w pierwszym półroczu, które będą służyły, żeby nawet zakładając, że ryczałt będzie ten sam, bo można wszystko zakładać, nawet przy tym samym ryczałcie ta strata była mniejsza po to też, żeby i dopłata automatycznie do kapitału, do, do tych brakujących środków z, z, z samorządu powiatu mieleckiego była jak najmniejsza. I o to będziemy walczyć, po to między innymi jest zatrudniony dyrektor do spraw administracyjno-ekonomicznych, za to będzie brał pieniądze, żeby nam takie rozwiązania tu proponować, żeby mieć większy nadzór nad tym, co się dzieje w szpitalu, jak te pieniądze przepływają, jaki jest ten poziom kosztów, czy jest odpowiednia dbałość, bo przy tak dużym molochu po prostu no, to było bardzo trudne. Dziękuję.